Z okazji zbliżających się świąt Wielkanocy grupa Aktywne Wrocławianki zorganizowała warsztaty z robienia palm wielkanocnych. Obrzędy związane z Wielkanocą zaczynają się już od Niedzieli Palmowej, kiedy to święci się palmy wielkanocne na pamiątkę wjazdu Jezusa do Jerozolimy.
Robimy palmy wielkanocne, bo u nas w Polsce jest taki zwyczaj, że przed tydzień przed Wielkanocą święcimy palmy. Więc przygotowujemy dzisiaj palmy piękne z żywych, z żywych ziół, znaczy takich y, świeżych i sztuczne. Kto co jak uważa, tak robi.
Wśród materiałów królowały bukszpan, suszone kwiaty i zioła, a pomysły na własną palmę były różne.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, coś nowego i no, sądzę, że ładnie. Inna niż y, y, którą by człowiek kupił, bo zrobiona własnoręcznie. No i sądzę, że będzie służyła mojej córce dłuższy czas.
Czyli będzie prezent.
Będzie prezent.
A jakich materiałów Pani używa?
To jest trawa, to jest bukszpan, bibułki. No i tutaj no, oczywiście różnego rodzaju, bo to są karbowane gładkie bibułki najczęściej. No i patyczek, że tak powiem, do tego, żeby to wszystko przyczepić. Być może, że jeszcze jedną, jakiś rodzaj zielony gałązek zobaczę.
Ja to akurat robię palmę z siedmiu ziół. To znaczy one się powtarzają, tylko że dlaczego z siedmiu? Bo według legendy to jest siedem ran Chrystuso, siedem ran Chrystusowych albo pięć boleści Matki Boskiej. I to się tak robi i zioła się zbiera i te zioła się jakoś tak nazywają i, i wtedy te, te ziółka według tego, tych, tych siedmiu ran zbiera się bukszpan, bartwinek, żonkile, rdest.
To kolejny rok, w którym seniorzy mieli okazję tworzyć własne palmy wielkanocne w ramach warsztatów organizowanych we Wrocławskim Centrum Seniora. Miała już Pani okazję robić takie palmy, czy to pierwszy raz?
Mm, bardzo dawno, jakieś czterdzieści lat temu. <laughs> Także po czterdziestu latach z powrotem wracam. Kiedyś z babcią żeśmy robiły palmy, no ale babcia już nie żyje, no i trzeba sobie przypomnieć.
Wielkanocne palmy są symbolem początku nowego życia. Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.